Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie podziękować za frekwencję w wyborach Rady Pracowników Zakładów Azotowych Puławy. Serdecznie dziękuję za oddane głosy. Jednocześnie pragnę Państwa zapewnić, iż wiemy, że Rada Pracowników reprezentuje wszystkich pracowników firmy i będziemy o tym pamiętali przez całą kadencję. Na wczorajszym spotkaniu z zarządem rozmawialiśmy w szczególności o presji wywieranej przez dział kadr na pracowników mających uprawnienia emerytalne. Wyraziliśmy stanowczy sprzeciw przeciwko takim działaniom. Wskazaliśmy również na brak systemu wymiany kadr w naszym przedsiębiorstwie. Wspomnieliśmy o projekcie realizowanym kilka lat temu przez Zakłady Azotowe Puławy w partnerstwie z Forum Związków Zawodowych, projekcie finansowanym ze środków unijnych, którego elementem było przekazywanie wiedzy pracowników odchodzących na emeryturę pracownikom nowo przyjętym. Postanowiliśmy wrócić do tamtego dorobku. Dłuższą dyskusję wywołał wniosek organizacji związkowych o wypłatę zaliczki nagrody z zysku. W związku z tym, że bieżący rok obrotowy trwa 18 miesięcy. Zarząd firmy stwierdził, iż możliwe to będzie tylko w sytuacji zastąpienia nagrody z zysku nagrodą roczną. Chociaż nie podzielamy tego stanowiska, umówiliśmy zespoły negocjacyjne pracujące nad regulaminem nagrody rocznej na spotkanie już w najbliższy wtorek.